Te 5 samochodów to największe finansowe miny. Audi A8 to luksusowy salon na kołach, ale po gwarancji koszty serwisu i potężne silniki V8 odstraszają. Tesla Model X. Luksus, kosmiczne drzwi i szalone osiągi. Niestety agresywne obniżki nowych modeli Tesli i strach przed drogą wymianą baterii robią swoje. Nissan Leaf. Pierwsza generacja z małym zasięgiem. Postęp w segmencie aut elektrycznych jest tak szybki, że modele te są wypychane z rynku. Maserati Levante. Sportowy włoski SUV. Piękny na zewnątrz, ale awaryjność i wysokie ceny części zamiennych sprawiają, że mało kto chce go kupić z drugiej ręki. Zanim kupisz auto, wyślij nas, otrzymasz raport z informacją kupować czy nie kupować. Jaguar I-Pace. Luksusowy, szybki i technologicznie zaawansowany. Niestety drogie naprawy, słabe wsparcie serwisowe w Polsce i szybkie postępy konkurencji powodują, że auto bardzo szybko traci na wartości. Uważaj więc, bo